Zadanie 10 czerwiec 2023. Równanie o podanej tutaj postaci w zbiorze liczb rzeczywistych ma dokładnie 1, 2, 3 bądź 4 rozwiązania. Równanie, które tutaj widzimy, jest to równanie wymierne, zapisane w postaci ułamka. No i należy sobie wykształcić takie przyzwyczajenie, że chcąc rozwiązać to równanie, zawsze zaczynamy od wyznaczenia dziedziny, a dziedzina jest z mianownika, czyli dziedzina z mianownika. No i ten mianownik nie może być równy 0, czyli x do potęgi drugiej minus 4 musi być różne od zera, żeby w mianowniku zera nie było. Czyli mamy proste takie równanie kwadratowe do rozwiązania, czyli czwórka na prawo, obustronnie pierwiastkujemy, czyli x jest różny od dwójki lub x jest różny od minus 2. Więc dziedzinę można zapisać w takiej postaci, że to są wszystkie liczby rzeczywiste z wyjątkiem tych dwóch, minus 2 i 2. Gdy w miejsce x stawimy 2, to będzie 2 do drugiej 4, odjąć 4 to jest 0, z minus dwójką jest tak samo, czyli wszystkie liczby mogą być tutaj podstawione w x, tylko nie te dwie. Gdy już mamy wyznaczoną dziedzinę, przechodzimy do rozwiązania równania, czyli rozwiązujemy równanie i potocznie powiedzmy, że przyrównujemy licznik do zera. W naszym liczniku znajdują się takie nawiasy. X do drugiej minus 3x razy x dodać 2 równa się 0. To przyrównujemy do zera, jest postać iloczynowa, czyli do zera osobno przyrównujemy nawiasy, czyli x dodać 2 równa się 0, czyli x jest równe minus 2. Najpierw rozwiązałam te łatwiejsze i teraz ten pierwszy nawias do zera, x do drugiej minus 3x równa się 0. Tu już nie jest tak łatwo jak przed chwilą, czyli wyłączamy x przed nawias, ponieważ jest to równanie kwadratowe takie niezupełne, więc można sobie usprawnić rozwiązanie poprzez wyłączenie x przed nawias. W takim razie w nawiasie będzie x minus 3, zamykam, równa się 0, znowu postać iloczynowa i tak jak przed chwilą było, x przyrównujemy do zera i nawias przyrównujemy do zera, czyli x minus 3 to 0, czyli x jest równe 3. Otrzymaliśmy trzy rozwiązania i na koniec sprawdzamy, czy one należą do dziedziny, czyli do tego tutaj Do tego, co tutaj wcześniej wyznaczyliśmy. Czy 0 należy do dziedziny? Należy, bo z dziedziny wypadło minus 2 i 2, czyli należy do dziedziny, podkreślam, jest rozwiązaniem. Czy 3 należy do dziedziny? Należy do dziedziny, więc podkreślam, czy minus 2 należy do dziedziny? No nie należy, bo minus 2 z tej dziedziny właśnie wypadło. Czyli piszemy nie należy do dziedziny, przekreślamy, żeby była sprawa jasna i w takim razie mamy raz, dwa, dwa rozwiązania, co nam daje odpowiedź B.